Gucio, Gucio, kiedy się do mnie przytulisz?
O Jezus Mario, no jak to? Nie no kurczę, pieczone. Ale to...
Gucio, Gucio, kiedy we mnie wejdziesz?
Jakie podcieranie? Boże święty.
Czekam na twoją białą powódź mą, powódź mą.
Tu jestem, witam. Taką brązową mam. I szeleczki też brązowe. Odpalaj wódeczki. O nie, stary, wódeczki to ja nie trawię. To ostatnio opowiadałem, że e, no mam tą wódę w szafeczce od trzech lat już stoi. I tak chciałem zobaczyć, czy się coś nie zmieniło czasami. No i powąchałem, tylko powąchałem. No i poszedłem do kibla i od wąchania się zeżygałem. Nie mogłem dorwać sztucznych ogni na godzinę północ, ale mam coś takiego z urodzin.
Było na dole. To oznacza tylko jedno: demon przebił ostatnią barierę między swoim a naszym wymiarem.
Dobrze jest, już naprawiłem. O nie, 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 nie. To sen dzisiaj miałem. Śniła mi się jakaś dziewczyna, której na oczy w życiu nie widziałem. E, śniło mi się, że jestem u mojej babci z tą dziewczyną. Przed domem mojej babci za dzieciaka była taka ruina i z jakiegoś powodu mieliśmy w kilka osób pójść do tej ruiny. I ta dziewczyna widzę tak strasznie niechętnie tam. No i się pytam, czemu, że jakby co się dzieje. A ona, a ona mówi i wymówiła to imię, nie powiem jakie imię, ale powiedziała, że ma wrażenie, że tam jest ten właśnie.
Dziękuję dla.
I jakoś powiedziałem, że ją ochronię i że nie ma się co bać. No i tyle ze snu pamiętam, więcej nic. Ale to już nie jest dobry znak, jak mi się śni to. Pokazuje dwa tysiące godzin przestreamowanych od pierwszego stycznia do trzydziestego pierwszego grudnia. tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć godzin dwadzieścia osiem minut. To wychodzi pięć i pół godziny dziennie średnio.
Kocham Sylwestra.
Sylwester dwa K dwa cztery, D J Trzebany Ja.
Witeczku, do której myślisz?
A, chwila, bo miałem zobaczyć link od Jankosa.
Możesz, nie wiem, nie mieć nic wspólnego jakkolwiek, z jakimkolwiek światem, czy kurwa z kimkolwiek, co ktokolwiek złego zrobił, a możesz być po prostu normalny i to nie musisz od razu myśleć, że z gitem. Jesteś normalnym człowiekiem, żyjesz sobie, dbasz o siebie.
Dawaj bracie noworoczne, a poza tym szczęśliwego nowego roku.
Nie, nie, nie. Jest jeden widz. Nazywa się ten widz Sosu. Wiadomości super jesteś niby. I mamy rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, ale y, patrzcie tutaj.
W.
To jest cały czas rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, patrzcie daty. To jest dwudziesty, dwa tysiące dwudziesty drugi. Każdego dnia czternasty, piętnasty, szesnasty, siedemnasty, osiemnasty, dziewiętnasty, dwudziesty, jedenasty, dwunasty, trzynasty. Każdego dnia. Każdego pojedynczego dnia. Bez pojedynczego dnia przerwy. trzynasty, czternasty, to już jest trzy lata. dwa tysiące dwudziesty. Dzień w dzień, bez pojedynczego dnia przerwy. To popierniczone jest. Tylko tutaj jeszcze nie było codziennie. Na start się wahał chyba. Delord nie jest tłusty, nie jest zawałowcem i jest teraz fit świrem siłowniowym.
Wituś, jaki Sylwester taki cały rok.
Mentalnie jest grubasem?
Jakie masz postanowienie?
Nie jest.
D T L Stream ma.
Postanowienia noworoczne moje? Yy, chyba zbyt leniwy jestem, żeby nawet je postawić, szczerze powiedziawszy. Jedna butelka, niecałe trzysta trzydzieści mililitrów, jeszcze jest druga, a potem jeszcze butla. Kurwa, pod stołem wyląduję z tą tolerancją. Yy, jak coś, Kasiu, to wyłączaj korki.
Cześć.
Co za nimi babami? A, no był taki epizod, że jak nie było streama dwa dni temu, to od strony rodziny Kasi, ona ma siostrę, siostra ma męża, no i, i dzieciaki mają. No i przyjechały te dzieciaki tu i chciały zobaczyć, jak V R działa. A ja mam V R.
D P K to dnia Do nie poje.
No i kiedyś, no nie ukrywam, na tym V R <laughs> oglądałem tam y, przetestować w ramach, no dla dorosłych były materiały, ale przed, przed tym jak dałem do testowania te, te gogle, no to wszystko tam oczywiście wyczyściłem, żeby nie było żadnych rzeczy.
Czy będzie dziś? Aktor arcyugasz.
Słuchaj, ty pojebańcu z internetu. Pierdol mojego syna.
Co, co jest? O, to nie ja, no. sześć dni, dwadzieścia trzy godziny. Plebiscyt T T V Updates dwa zero dwa trzy. Kategoria najlepsza emotka z Jasperem. Awantura, radość, tak zrobimy. O, o, tak zrobimy. A gdzie Jasper Fajka?
Zrobię tak jak mój idol.
Albo Jasper Fajka, albo tak zrobimy. Nie ma lepszych emotek. Wybrałbym Jasper Fajka.
Mainstreamowe, naturze.
Najlepsze X D, X D X. Bez zastanowienia.
Miałem spędzić.
Najlepsza emotka aha, aha zero sześć.
Guci wysłałem mail blond.
Gdzie jest? O, nie ma. To nic tu nie wygrywa.
Opony pod blokiem dwa.
dwadzieścia siedem! O, to! Aha, dwadzieścia siedem, no.
Czemu miałem dodatkowe kola?
Najlepsza emotka typu no way. No nie no, no way to no way, no. Ale to o kurwa co jest też mi się podoba. Jeden albo dwa.
Tam żywioły wzywam żywioły zak.
No jeden, no. Klasyk. O, Arquel wysłał donata, co łączy Common Bruga oraz... Nie, nie.
Kocham stopy mojej narzeczonej Sandry z Gdańska.
To nie Arquel.
Życzę wszystkiego dobrego w
Jezus, co ty piszesz? Możesz jej to powiedzieć, że kochasz jej stopy. Szczerze, to nie wiem, czy nas za bardzo...
dwa tysiące dwudziestym czwartym to tylko jebana
Czy to jest do dzielenia się w publicznej sferze. Najlepsza taneczna emotka. Yy, wesele.
lat dowodem.
Wesele.
Nie spierdala, kurwa, jebany, kurwa.
Ej! Nie, dobra, przepraszam, kurwa, trzeba to zmienić tą playlistę, tak nie będzie. To już za mocno, nie, no nie można tak, no nie można. Najlepsza emotka typu Wuda. Delord Wuda, Wuda dwa, Mamon Wuda. <laughs> Nie no, no Wuda! Po prostu Wuda, jako pierwsza z demonikiem. Reiji, o, buch. Buch albo uch.
Co najlepszego.
Chyba buch. No uch. Albo buch, buch. Trup, a gdzie potwarz, że nie ma prawdziwego trupa. To jest kurwa. To nie wybieram nic. Najlepszy dyktator. Ty? Ja nie jestem dyktatorem, dlatego mnie tu nie ma. Kategoria ogólna. First message, syzyf. Chyba to najczęściej generalnie jest używane. Kola to ostatnio. Pierdolenie. Pierdol się. Klasik. Yy, chyba bym dał syzyf. Spierdalaj. <laughs> Klip Arquela. A już patrzę, co Krzysiu powiedział.
Jeszcze.
Witam wszystkich jasno skórych, tych ciemnych trochę.
Nie. Nie wiem, przejęzyczył się. Tyle chyba mogę powiedzieć, no bo co?
Dziękuję za komplement, też uwielbiam twoje stopy kochanie, ale jednak wolę stopy Witeczka hihi.
A, to dziewczyna, to jest chyba ta Sandra. Oj. Nie no. Jak? Męskie stopy, weź, no jak? O mój <laughs> Boże. Z wielu, wielu lat streamowania to była jedna kurwa z najdziwniejszych rzeczy w sumie, które, które doświadczyłem. <laughs> Wejście tam do tego streama, w sumie interakcja też.
Cześć Witeczku mu, chciałbym się stop winna zostać
Trzy lata temu ten klip.
Yy, chciałam się zapytać, czy moderatorzy w ogóle ogarniają chat.
zniszczona, a wszyscy jej członkowie powieszeni razem z Walcem plugawy I niszczycielem ukraińskich wiosek w nowym roku.
<laughs> To jest ogarniane. <laughs> A odnośnie twojego chłopaka, w sensie to nie odnośnie twojego chłopaka, ale ym, to co na streamie mi ludzie podsyłali, jak on się zwał, chyba Maksym się zwał?
Uśmiech.
Jakoś tak. No z pościelą ten odcinek co był. To tak na streamie chciałem zerknąć jakby o, o co chodzi, że ludzie na przykład reagują na jego twórczość ym, emotkami Sigma i tak dalej. I w sumie doszło do mnie, że chłop ma kompletnie wypierdolone.
Jak się nazywa mucha bez ucha? N.
Jakby mówi co chce, robi co chce, nieważne jaka to jest dziedzina i ma wyjebane kompletnie w zdanie. I to w sumie jest poniekąd piękne. To no, no ostre rzeczy mówi, ale ma wyjebane, czy ktoś zareaguje tak, czy inaczej, po prostu chce sobie pogadać, to pogada. No jest to w sumie ciężkie i poniekąd fajne.
Masz tu składankę?
Co to jest? SoundCloud? Sound... Oj, nie wiem, czy to nie będzie niezręczne troszkę, przyznam.
Najebane to do spania.
Nie wiem, czy chcę play kliknąć, <laughs> bo się boję zalania fali niezręczności, ale może jest git nuta. No nie, no kurde. No nic. No i będzie okej. O kurwa, poważne dźwięki.
Gucio, Gucio, kiedy się do mnie przytulisz,
O Jezus Mario, no jak to? Nie no kurczę, pieczone. Ale to...
kiedy streamujesz, zaczynam się rumienić.
Nie no, no nie.
Pozdrawiam Paszkę,
Nie no, no.
Czuję, jak moje serce zaczyna bić mocniej,
mówił, że będzie dzielnie świętował z tobą X D.
Jasne.
uje. Twój uśmiech jak słońce rozświetla mój świat.
No nie no! Kurde. Mi się zakopał pod...
Dzięki tobie myślę wreszcie, by schudnąć do tych dziewięćdziesięciu kilo.
A, powodzenia, że...
Guć, twoje małe rączki trzymają mnie za pusię.
Za co?
Gucio, Gucio, jesteś mojej mocy.
Za co trzyma? Za co?
Twoje małe rączki trzymają mnie za pusię.
Co jest kurwa?
Gucio, Gucio, jesteś moją całą dumą.
<laughs> No nie no. Co to? <laughs> Nie no.
Chcę ci wiązać buty i podcierać. Gucio, Gucio, kiedy we mnie wejdziesz.
Nie no kurwa. Do... Dobra, zostało piętnaście sekund.
Dumą.
Co to kurwa jest?
Chcę ci wiązać buty i podcierać.
Co to kurwa jest?
Gucio, Gucio, kiedy we mnie wejdziesz.
Jakie podcieranie? Boże święty.
Czekam na twoją białą powódź mą, pom, powódź mą. O, o, o.
Dziwne kurwa. Nie wiem za bardzo co zareagować. Jak, jak... Boże święty, ale internet jest <clears throat> specyficznym miejscem. Panowie, kurwa, nie widzę tego. Jak mam otworzyć jeszcze butlę szampana i ją wypić do zera? No nie widzę tego. Znaczy widzę, ale to jest negatywna wizja. Co to?
Gucio, wyruchaj mnie,
Nie, nie, nie będę takich rzeczy robił. Taką mam buteleczkę, taka kryształowa. Butelka wskazuje, że kosztowała dużo, ale kosztowała mało. dziewięćdziesiąt procent kosztów włożyli w butelkę, a dziesięć procent jakieś gówno nalali. To nie spirytus.
Nie, no czemu takie nuty? Ktoś mówił, że wykwintne włoskie piwo. Michael Angelo, Michel, albo Michel. W Rossmannie <laughs> dorwałem. Górę się chyba ściągało. Kurwa, od której strony się podpalało to? Od góry? Od tego, od tego to się ściągało i od tej, tak? A jeszcze nie ma dwo... Fajna... Kurwa, myślę... Bo mi później ten. Dobra, otwórzmy to w takim razie. Mam dwudziesta trzecia pięćdziesiąt dziewięć. Kurwa! Tylko za cicho jeszcze. Kurwa, nie mam kieliszka. Z kawy tylko jest. Wszystkiego najlepszego, widzowie, w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Jeszcze pytanie, od której strony się zapalało. I chuj, kurwa, jaki, jaki start nowego roku, taki cały rok <laughs> następny zapalniczka nie działa. Czy od tej? Chyba od drugiej. O, jest! Achtunga nie walnę, ale coś takiego można. Ale gorąco się od tego robi. Kurwa, żeby na włosy nie poleciało. Kolejny rok mija, jasny gwint. Zara dwa zero dwa pięć, dwa zero dwa siedem, dwa zero czterdzieści, dwa zero pięćdziesiąt i do trumny będzie. Rozpierdalaj mieszkanie Achtungiem. Pff, nie ma Achtungów. No i dwa zero dwa cztery. Pierwszy styczeń. A się porozlewało. Kurwa, na klawiaturę czekałem na nią trzy miesiące, aż przyjdzie i się polało. Mam nadzieję, że nie zalało się. Oj, teraz, teraz czuję ten stan, że to jest tak, tu jest granica przekroczenia, tu jest aktualny stan, a tu wilkowy incydent.
Zadzwoń do
Tu granica, tu aktualny, a tu wilki. I to rośnie. Cześć Kamiś, witam. Słyszysz mnie? Halo? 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 Słychać mnie? Halo?
O, poczekaj, ja nie słyszę cię.
Słychać mnie? Nie rozumiem. Dobra, dzwonię jeszcze raz, bo nie dzwoni, oszukał mnie, dzwonię.
Zaraz.
Halo? Słychać?
Gadam, gadam.
Słychać? Halo?
Halo.
Słychać? Halo?
To dzwoni? Halo.
Halo?
Ty, poczekaj. Tam jest cały ten głośniku, kurwa, cały czas.
Kurwa. Poczekaj, ustawienia urządzenia, mikrofon.
Dobra.
Halo, słychać? Halo?
Dobra, ja wyjebane, jak coś, Witeczku, bo ja słyszę cię na głośniku.
Halo, demonik, kurwa! Słyszysz mnie? Słyszysz mnie?
Nie, na streamie cię słyszę, nie słyszę nic.
A, słuchaj, to jak słyszysz mnie na streamie, a to...
Nie słyszę cię, nie słyszę cię.
Dobrze, to na streamie. Wszystkiego najlepszego ci życzę w nadchodzącym nowym roku i fajnie mieć kolegę takiego jak ty i wszystkiego dobrego ci życzę.
Kurwa, nie słyszę cię, poczekaj. Poczekaj chwilę, poczekaj. Teraz mów, teraz, w tym momencie mów.
Aha, y, wszystkiego najlepszego w nowym roku.
W tym momencie, poczekaj, stop. W tym momencie powiedz.
Kurwa, czemu nie działa to? Słuchaj, chciałem zadzwonić na nowy rok, że wszystkiego dobrego ci życzę. Przyjemnie jest mieć takiego kolegę jak ty i wszystkiego dobrego.
Drugim telefonie, poczekaj.
No.
Ja ci życzę wszystkiego dobrego w tym roku, bo do mnie dzwonią też jeszcze.
Tak, ja, ja, ja również.
Yy, yy, super jesteś, chrób, co robisz?
Dziękuję. A masz alkohol jakiś?
Kurwa.
Alkohol pijesz?
Jestem bardzo trzeźwy.
Ja również jeszcze, ale, ale zostało mi siedemdziesiąt procent butli.
Przecież słyszę, że jesteś trzeźwy.
Trzymaj się. Miłego nowego roku.
Również wszystkiego dobrego, do zobaczenia następnego.
Papa. O kurwa. Po, I pozdro dla chłopaków tam wszystkich. I dziewczyn. Trzymajcie się. Nie pierdol, że już minęło. Chwilunia i po jeszcze idę też Kasi wszystko najlepszego życzyć, bo to nie może tak być.
Me gusta marihuana, me gustas tú. Me gusta tu sonrisa, me gustas tú. Me gustan mis amigos, me gustas tú. Me gusta
Albion Online to
A,
comer, me
sandbox
tak się nie bawimy!
gustas tú.
M M O R P
A mí me gusta
Proszę, nie no
G, w którym to ty
correr, me
Jankos, proszę.
piszesz własną historię.
gustas tú. Me gusta coger, me gustas
Proszę, wyłącz. Zaraz idę się załatwić, zaraz jest. Oj kurwa, nie wiem, czy to nie jest moment, żeby korki były wyłączane, bo już czuję, że jest powoli za...
Ty oceniasz pozytywnie mam.
za... Eee, skończyło się! Ty, powiem wam tak, mam nadzieję, że oglądacie to będąc napierdolonym i że nie jestem sam pijany.
Jakie słowo ci pierwsze przychodzi do głowy, jak słyszysz mamo?
O. Ja jestem trzeźwy, to się pierdol, w takim razie, no napij się, chyba że ci zdrowie nie pozwala, to nie słuchaj mnie. A, kurwa, czemu nie? Ech. No i tak właśnie się powoli wszystko to toczy.
Cześć Gucci, w lasnie ojebaliśmy trzy jacki Daltonki z moim synem, co najlepsze ma dzisiaj urodziny, kończy w lasnie dwanaście lat, pozdrawiam.
A ile lat ma syn? Mam nadzieję, że jest letni. Pełnolet, pełnoletni.
Cały wod będzie do obejrzenia.
A się napierdoliłem. O jasny gwint.
I trochę.
Jasny gwint.
Nie popijając życia można go nie stracić, popijając je za często można przez to wszystko stracić.
Mam nadzieję, że wy kurwa też jesteście pijani i że nie, <laughs> że nie postrzegacie tego na trzeźwo, bo...
Pięćdziesiąt dwa to koniec.
A, chuj. Niech zatańczy, ładnie, to jest sztuka. Powtarzam i przypominam, to jest sztuka dla mnie. To, to nie jest nic więcej, nic mniej. Sztuka. A, miałem do Pawła Szabli zadzwonić.
Jedziemy.
Pozdrów Gucia ode mnie.
Halo?
Gucio ode mnie.
O, kamerkę włączyłeś?
Siema kurwa Guciu, co tam u ciebie?
Słychać mnie?
No słychać cię, no.
Tak. Słuchajcie.
Słuchaj, Delor, chciałem ci życzyć wszystkiego najlepszego.
<laughs> Ale czekaj, co mi Witek, kurwa, ale... Witek, dziękuję ci bardzo, również życzę ci wszystkiego, co najlepsze.
Ej, nie pierdol tak oficjalnie, no. Powie, powie, no tak, no. Wszystkiego dobrego.
Dobrze, do, dobrze, ma być nieoficjalnie?
Tak, ale nie, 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 nie aż tak, jak, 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 my, jak myślisz.
Okej.
Nie aż tak.
Bo z reguły jak się spotykamy, to jesteś człowiekiem, który pije herbatę, a człowiek, który pije herbatę, nie pije alkoholu.
No, zgadza.
A my nie pijemy alkoholu.
Ale jest jak jest. Słuchaj, słuchaj, Delord, wszystko, wszystko, poczekaj, bo ja pierwszy, ja pierwszy.
No czasem można, dobra, Witek, słuchaj, Witek, przede wszystkim to ja zdrowia życzę i to jest najważniejsze.
Ja czekaj, wszystkiego najlepszego ci życzę i trzymaj się i naprawdę będzie, wszystko się ułoży.
Do... <laughs>
<laughs> Bo zajebałem zębami, kurwa, statyw.
Dobrze, Witek będzie kurwa ananas!
Dobra, trzymaj się, papa, trzymaj się, papa.
No nara!
Ale ta kurwa oficjalnie coś zaczął tego, jakieś życzenia, pierdolę to. Trzeba powiedzieć, o, złego się nie stało, to i tak, kurwa, kac moralny będzie mnie męczył, ale nie wiem z jakiego powodu, bo...
Oblanie najebanym tego streama jest.
Panowie, słuchajcie, czuję, że to jest ten moment, żeby wyłączyć streama, bo nie wiem, co się dzieje wokół mnie.
Jakby co, to cię nie słychać bez odcinka.
Naprawdę, chuj, no... No czkawkę mam, kurde! <laughs> No nie mogę. Oj. No czkawka, no nie mogę dokończyć słowa. Mam czkawkę.
Gucio Ahonen, jesteś pizda, a nie skoczek, jedziesz do obciny.
Sam jesteś pi pizda, a nie skoczek. Pipi, chipi, czapa, czapa.
Idź po ta wodę i do obciny.
Nie, nie, nienawidzę wody. Naprawdę, woda chuj, a nie woda. Panowie i panie, chyba kończę, bo czuję, że już... <laughs> Czuję, że to już jest ten moment. Nie, to nie te dwukropki. W sensie, nie, dobra, <laughs> już jest okej, żeby skończyć.
Guciu, wszystko spoko jest, tylko mikro za cicho masz.
Tym optymistycznym akcentem chciałbym pożegnać was i widzimy się, to jest godzina pierwsza dwadzieścia pięć. Będzie Realcraft niebawem. Kiedy dokładnie to ciężko podać datę. Kości.
Kończysz live'a? Nie kończ, kolego, live'a!
No chyba kończę.
Nie kończ live'a, bo cię zemszczę!
No chyba kończę.
Nie kończ live'a, bo cię zemszczę!
No chyba kończę. No nie, no bo czuję, że zaraz coś złego się stanie, jak będę dłużej streamował. Papa.
A gdzie Gucio? Gdzie Gucio jest? Gucio.